Cześć, Tomek z tej strony, od Kelnera do Milionera kropka p l. Witam Was serdecznie i dzisiaj z bardzo fajnej scenerii chciałbym Wam powiedzieć o tym, dlaczego żałuję, że poszedłem na studia. Będzie to troszeczkę kontrowersyjny film, ale bez przesady. Pokażę Wam mój punkt widzenia i jakby lekcja dla osób, które zastanawiają się nad nauką, nad tym, czego się uczyć, czy iść na studia, jaką edukację wybrać i co robić, żeby po prostu w życiu mieć lepiej pod kątem zarobków, pracy i tak dalej, i tak dalej. Jak sobie to, tą naukę i możliwości zrobić, żeby było po prostu lepiej. Czy trzeba iść na studia? Ja powiem dzisiaj, że nie warto, aczkolwiek będzie troszeczkę z wyjątkami i każdy, kto jakby się nie zgadza na początku z moim podejściem, niech sobie ten film oglądnie do końca, a zobaczycie, że no jest w tym dużo racji, że czasy się zmieniły, ale do tego przejdziemy zaraz. I tak, ja jestem magistrem, tak? Magister Tomasz Micherda, ukończyłem studia wyższe, Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Oświęcimiu, kierunek zarządzania oraz A G H Kraków. Nie były to uczelnie może najwyższych lotów, ale studia wyższe skończyłem. I teraz, tak może zanim powiem Wam, dlaczego nie warto iść na studia, powiem Wam, jak wyglądało to studiowanie, żebyście mogli sobie wyobrazić, skąd się bierze moje podejście dość negatywne do studiów oraz jakie były skutki tego studiowania na moim przykładzie. Otóż trzy lata licencjata w Oświęcimiu, Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa i ta szkoła tak naprawdę, muszę przyznać to szczerze i będzie to takie no dość negatywne spostrzeżenie, ale taka jest prawda. Trzy lata studiowania na licencjacie w tej szkole, Państwowa Wyższa Szkoła Zawodowa w Oświęcimiu, nie nauczyło mnie to praktycznie nic. Otóż przez trzy lata wiedzę, którą przyjąłem w tej szkole i oraz inni moi znajomi, koledzy, którzy tam byli, ta wiedza okazała się kompletnie bezwartościowa. I mówię to całkowicie szczerze i staram się być tutaj bardzo <laughs> łagodnie się wypowiadać, ponieważ tak naprawdę ta, ta wiedza no, była tak naprawdę do dupy. Tak, trzeba to przyznać. I wszyscy moi znajomi, którzy skończyli licencjata w tej szkole i raz robili sobie magistra zarządzania potem na A G H Kraków, wyszli na tym bardzo źle. Do, do tego przyjdę zaraz, ale szkoła, jeżeli chodzi o studia wyższe, nauczyły mnie tego, że warto oszukiwać, że warto ściągać. Z-, nauczyłem się na studiach, że nie liczy się to, czy umiem, jaką wiedzę przyswoję, a to, że wiedza była kiepska, to już swoją drogą, ale tak naprawdę czy umiem oszukiwać, czy umiem ściągać, czy umiem kombinować. Tak samo sytuacja wyglądała na studiach magisterskich. Wiedza była przestarzała, wszyscy ściągali i tak na, naprawdę najgorsze było to, że wszyscy wykładowcy, nauczyciele i tak dalej doskonale o tym wiedzieli, tak? Oni pracują na etacie, oni jakby korzystają z wiedzy, którą też nabyli na studiach, uczą tego samego i jest ogromne przyzwolenie, było ogromne przyzwolenie, mam nadzieję, że to się troszkę zmieniło, na ściąganie, na oszukiwanie. Pamiętam sytuację, gdy Był egzamin z ekonomii, ja się fajnie nauczyłem na ten egzamin, siadłem z przodu, chciałem się wykazać wiedzą, dostałem trzy. Ok. Wszyscy, którzy siedzieli z tyłu, czyli dziewięćdziesiąt procent sali, dostało piątki, ponieważ ściągali. Ta sytuacja pokazała mi i wiele takich sytuacji, że studiowanie po prostu, przynajmniej na takich kiepskich kierunkach, nie ma kompletnego sensu, tak? Ponieważ potem po ukończeniu tych studiów licencjackich, magisterskich, nieważne się jaką, jakie się miało oceny, to raz, a dwa, że i tak z tych studiów niczego dobrego nie było. A dlaczego? Pamiętam, że ja w czasie studiów licencjackich sobie dorabiałem, byłem w Anglii i tak dalej, jakieś tam pierwsze pieniążki próbowałem zarobić, ale po ukończeniu studiów zacząłem szukać pracy. I teraz okazało się, że nikt mnie nie chce do pracy, tak, jeżeli ja mam wyższe wykształcenie, ponieważ takich osób jak ja, które ukończyły studia, ściągając, nie przyswajając żadnej wiedzy, żadnych umiejętności, są tysiące, tak, czy nie dziesiątki tysięcy i nagle rynek weryfikuje kompletnie, czy ty się do czegoś nadajesz, czy nie, tak? I rynek zweryfikował moje umiejętności oraz innych osób umiejętności. Pamiętam, że chciałem pracować w sklepie komputerowym, nie przyjęli mnie, tylko przyjęli jakiegoś chłopaka po studium informatycznym, nie przyjęli mnie do salonu Playa i do wielu innych miejsc, gdzie nawet studia nie były konieczne, tak? I to był pierwszy wniosek, który chcę, chcę wam przekazać, że w większości przypadków liczą się umiejętności, to co umiemy, to co sobą reprezentujemy, czy umiemy sprzedawać, o tym też mówiłem, jak, jak sprzedawać i czy po prostu potrafimy zrobić to, co chcemy robić, tak? I to jest troszeczkę jak z prawem jazdy, tak? Studia są czymś takim, że to nie jest potrzebne do, do wykonywania większości rzeczy w życiu. Owszem, są sytuacje, gdzie to nierzadkie, że studia trzeba mieć, o tym nie mówię, ale kiepskie studia są właśnie tak, jak takie niepotrzebne prawo jazdy, tak? Zdając na prawo jazdy, tak naprawdę, jeżeli zdamy egzamin, który jest formalny i troszeczkę głupi często, tak naprawdę wciąż nie umiemy jeździć, tak? Tak samo było ze studiami. To z tego, że miałem to wyższe wykształcenie, jak ja nic nie potrafiłem w życiu robić, a zazwyczaj jest tak, że żeby jeździć, tak naprawdę tego prawa jazdy, czyli, czyli tego dyplomu nie potrzeba. I warto się zastanowić nad tym, ponieważ moi znajomi, ja też, tak, bo ja po studiach licencjackich nie mogłem znaleźć pracy, jakiejkolwiek pracy sensownej i postanowiłem swoją firmę otworzyć i przez dwa lata prowadziłem firmę, nagrywałem wesela, rejestrowałem montaż wideo i tak dalej i to zrobiłem tylko dzięki temu, że nie mogłem znaleźć pracy, tak? To mnie zmotywowało do tego, że żeby taką swoją firmę otworzyć, żeby się uczyć i tak naprawdę, żeby otworzyć tego typu firmy, gdzie całkiem fajnie zarabiałem, gdzie mi wszystko fajnie szło, opierałem to na swoich zainteresowaniach, na nauce, poprzez własne chęci i tak dalej, a nie poprzez jakąkolwiek edukację formalną, bo tu nie ma mowy, o, jeżeli chodzi o prowadzenie firmy, jakąś edukację formalną, trzeba się uczyć po prostu życia, pracy i tak dalej. I teraz wszyscy moi znajomi, łącznie ze mną, po studiach, na magistrze było tak samo, tylko dodam, że też się ściągało, oszukiwało i też wszyscy jakby myśleli, że coś to pomoże, a jak się okazało, też nie pomogło. I wszyscy moi praktycznie znajomi po studiach, myślę, że dziewięćdziesiąt procent, pracuje w pracach, które nie wymagają wyższego wykształcenia. I teraz Jaki był sens studiowania przez pięć lat, uczenia się nieaktualnej wiedzy, udawania przed samym sobą, przed innymi, tak? Może spełniania jakichś oczekiwań rodziców, babci, dziadka, tak? Że studia są ważne. Owszem, kiedyś były bardzo ważne studia, tak? Studia kończyło, nie wiem, może kilka procent osób w społeczeństwie. Były to studia naprawdę, które potem przekładały się na pracę. Teraz, przynajmniej jak ja studiowałem, teraz chyba też tak jest, że studia praktycznie może skończyć każdy. Mówię o studiach kiepskich, tak? Bo ja skończyłem słabe studia, nie mówię o jakichś lepszych studiach. Bardziej kieruję ten film dla osób, które się zastanawiają, co robić, żeby nie szły na kiepską uczelnię, tak? Bo to jest też bardzo ważne, żeby to sprecyzować. I tak naprawdę wszystkie osoby pracują w pracach, które nie wymagają tego wyższego wykształcenia i spokojnie mogłyby po prostu pięć lat wcześniej zacząć pracę, uczyć się i zyskać więcej czasu, pieniędzy, życia, a nie tracić pięć lat na karmienie się obietnicami, tak? I to jest, myślę, że bardzo ważne, żeby to powiedzieć. I myślę, że tutaj warto powiedzieć o rachunku zysków i strat, tak? Że czasami po prostu lepiej mieć pracę, w której zarabiamy kilka tysięcy złotych, niż nastawiać się na jakieś złudne obietnice po kiepskich studiach, gdzie zarabiamy często mniej niż kelner, tak, w jakiejś restauracji, a musimy do tego mieć pięcioletnie studia, tak? Mówię tu na przykład o pracy, nie wiem, w urzędzie, tak? Gdzie, gdzie wprawdzie studia są często potrzebne, aczkolwiek poza, bez studiów wykonując o wiele prostszą pracę można zarabiać o wiele, wiele więcej. Ja też kiedyś startowałem do urzędów, także wiem, o czym mówię, jak nie wiedziałem, co robić w życiu, ale zrozumiałem teraz po latach, że tak naprawdę praca głupia kelnera często daje większe zarobki niż wiele zawodów po studiach, tak? Jakieś prac, które teoretycznie można by powiedzieć, że są pracami umysłowymi i trzeba mieć do nich studia. Także przede wszystkim chcę wszystkim powiedzieć, że warto się zastanowić nad tym, co chcemy w życiu, tak? Ponieważ w dzisiejszych czasach zwłaszcza nie potrzebujemy formalnej edukacji, która jest często bardzo bezwartościowa, żeby robić fajne, ciekawe rzeczy, tak? Mieć pracę, jaką chcemy, mieć swoją firmę, nieźle zarabiać i tak dalej, i tak dalej. W dzisiejszych czasach liczą się przede wszystkim Twoje umiejętności, tak? To, co umiesz, jakich ludzi znasz, co potrafisz, tak? Znajomość może języka obcego, angielskiego to podstawa, ale może jakiś inny. Warto sobie zaplanować to, co chcesz w życiu robić, tak? Co, cokolwiek to będzie, tak? Bo to może być dla każdego z Was coś innego, tak? U mnie to dopiero po latach wyewoluowało w to, że chcę mieć swoją firmę, że chcę publikować książki na Amazonie, prowadzić swojego bloga i tak dalej. Ja do tego nie potrzebowałem studiów, tak? To mi dało wspaniałe życie. Pracuję ciężko, żeby nie było. Pracuję bardzo ciężko, często mi się nie chce, jestem zmęczony, ale do tego nie potrzebowałem studiów, do tego potrzebowałem i każdy z Was potrzebuje, żeby robić to, co chce w większości przypadków, po prostu dobrego planu, zastanowienia się i ustalenia swoich celów. Tak, to jest najważniejsze. Ja o tym mówiłem w pierwszym filmie na moim blogu.
już dość dawno temu i mówiłem, żeby sobie po prostu swoje cele ustalać. Swoje cele wieloletnie, swoje cele na ten rok i nie muszą być to wcale cele bardzo skomplikowane, tak? Ale chodzi o to, żeby dać sobie czas, często jeżeli masz piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia parę lat, zastanowić się, co chcesz robić w życiu, tak? Nie musisz tego wiedzieć od razu oczywiście, ale jeżeli nie wiesz, co robić, to nie idź na marne studia, bo tam się nie dowiesz. Tylko zmarnujesz czas. Zamiast tego popracuj w kilku miejscach różnych, może gdzieś wyjedź, ale zamiast tracić czas i pieniądze na studia, zarobisz pieniądze, nauczysz się rzeczywistych umiejętności, a z czasem jak sobie ustalisz cele, że chcesz mieć taką pracę, czy taką pracę, czy taką firmę, czy to, czy tamto robić w życiu, to będziesz doskonale wiedzieć, co chcesz w życiu robić, tak? Może to będzie praca czy zawód, który wymaga studiowania, ale wtedy będziesz wiedzieć dokładnie, co ty musisz już robić, tak? Jeżeli wybierzesz zawód, nie wiem, lekarza, no to wtedy musisz iść na studia, ale to też te studia będą trudne, ale też musisz chcieć tego, tak? Chcie-, chcieć być lekarzem, uczyć się tego i nawet lekarz po studiach będzie kiepskim lekarzem, jeżeli nie będzie chciał robić tego, co robi i nie będzie sam się dokształcał i uczył, tak? Dlatego cokolwiek w życiu robisz, czy do tego studia będą potrzebne, czy też nie, to warto po prostu się najpierw zastanowić, a nie popełniać mojego błędu na przykład i błędu wielu, wielu moich znajomych, wielu osób w Polsce, na świecie pewnie też w wielu sytuacjach, że idziesz na studia, żeby odnaleźć to, co chcesz robić. Nie. Studia są tylko elementem układanki, który ewentualnie czasami może być potrzebny do osiągnięcia twojego celu. Ale twoje cele przede wszystkim i dopiero według tego podążaj. Próbuj różnych rzeczy i często w wielu przypadkach po prostu te studia będą niepotrzebne i nie ma sensu tracić pięciu lat na naukę niepotrzebnych rzeczy od osób, które pracują na etacie, które też uczą tego, co zostały nauczone często w szkole. Jest to wiedza bezużyteczna pod tym kątem, że wiedza, która ci się w życiu nie przyda, tak? Ja publikując książki na Amazonie, tworząc swojego bloga, czy wcześniej jak byłem menadżerem restauracji, to dokształcam się tylko z tego, co potrzebuję, tak? Pracuję, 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 poszerzam swoją strefę komfortu, robię nowe rzeczy, próbuję nowych rzeczy, ale i dopiero dokształcam się w trakcie, świadomie, ale w trakcie, tak? Nie ma sensu uczenia się wszystkiego na początku, żeby, no właśnie po to, żeby to wszystko zapomnieć. Jaki jest tego sens, tak? I dlatego studia są tylko takim małym krokiem w czymś, co sobie kiedyś tam wybraliśmy, ale jeżeli tego nie potrzebujesz, zdecydowanie nie warto po prostu studiować, jeżeli to nie jest potrzebne do osiągnięcia swoich celów. A cele trzeba sobie ustalać, trzeba sobie znaleźć pomysł na siebie. Często taki pomysł ewoluuje w nas latami, tak? Warto o tym wiedzieć, ale jak już będziemy wiedzieć, co chcemy robić, to wtedy może pójdźmy gdzieś do pracy. Jeżeli chcesz, nie wiem, pracować jako kelner, tak? Chcesz pracować, chcesz być właścicielem restauracji, chcesz mieć swoją restaurację, no to nie idziesz na studia, jak wiele osób było kelnerami, studiowało, a potem po studiach zostawało w restauracji. Jaki jest sens studiowania, skoro ty możesz się uczyć jako kelner, pracować jako kelner, na przykład jako kucharz, jeżeli chcesz mieć swoją restaurację, Zarabiać nieźle, to jest po pierwsze. Nie musisz płacić na studia, tylko możesz zarabiać i się uczyć bardzo intensywnie życia, pracy, danej branży, tak, bo to jest tylko przykład. I dokształcać się tylko z tego, co ty potrzebujesz, tak? Nie potrzebujesz tracić lat pracy na dokształcenie się w jakimś temacie. Możesz poświęcać od czasu do czasu wieczory, kupić dobrą książkę, może kupić kurs online, może po prostu pracować, bo to najlepiej uczy, robienie i dzięki temu idziesz w kierunku, w którym ty chcesz, tak? I zarabiasz przy okazji pieniądze, rozwijasz się, cieszysz się życiem, poznajesz ludzi, a niekoniecznie tracić wiele lat na naukę bezsensownych rzeczy, które są przeterminowane i które przede wszystkim nie będą ci potrzebne do szczęścia w tym, co chcesz w życiu robić. Także pamiętaj, w tych czasach łatwo się uczyć, wybierz swoje cele, przemyśl sobie to, daj sobie czas, a jak już wybierzesz, to ucz się tylko tego, co potrzebujesz. A jeżeli twoim celem jest coś, do czego są studia potrzebne, no to wtedy dopiero na te studia idź, ale wtedy, ale wybór powinien być bardzo świadomy, jeżeli chodzi o studiowanie, a nie tak jak wiele osób lata temu wybierało studia po prostu, bo ktoś kazał, bo tak trzeba. Niestety albo stety, w tych czasach już nie trzeba, świat jest otwarty, można robić co nam się podoba i tak naprawdę do większości rzeczy studiów nie trzeba. Czasami są jakieś potrzebne edukacje, jakaś edukacja formalna i tak dalej. Chcesz być kierowcą tira, no to musisz zrobić prawo jazdy, ale też nie potrzebujesz studiów i tak naprawdę jakieś formalności w większości zawodów można zamknąć w ciągu kilku miesięcy i o to chodzi, żeby w życiu świadomie ustalać swoją ścieżkę rozwoju, kariery zawodową, cokolwiek to będzie, praca na etacie, firma. I też pamiętaj, że firmę można prowadzić na wiele różnych sposobów, nie musi być to wcale sklep za rogiem, może być to publikacja książek na Amazonie, może być to blogowanie, może być to wynajmowanie leżaków na plaży, to też jest świetnym zarobkiem, o czym, czego świadkiem byłem przed chwileczką. Można mieć pracę na plaży, chodzić sobie w kapeluszu i pobierać opłaty za leżaki i ktoś powie, że to jest praca gówniana, ale tak naprawdę ja bym wolał mieć taką pracę niż spędzić swoje życie gdzieś tam za biurkiem w jakiejś korporacji. Bez urazy oczywiście, bo wiem, że wiele osób pracuje w korporacjach i potrafi być to praca bardzo fajna. Wszystko zależy od tego, co chcesz od życia, tak? Czasami może lepiej mieć coś prostszego, co fajnie zarabia, być w otoczeniu, w którym się chce. Ja tak mam na przykład z blogowaniem, z moim biznesem online, z książkami na Amazonie, że pracuję skąd chcę, kiedy chcę i jestem osobą, która lubi pracować w domu i wcale nie potrzebowałem tego studiów, tak? Sam sobie wybrałem ścieżkę zawodową, trochę późno, ale wciąż mi się udało rzucić etat, odejść z gastronomii. Ktoś mnie ostatnio pytał, dlaczego ciągle wrzucam zdjęcia z restauracji. Otóż byłem długo kelnerem, ba- bardzo lubiłem tą pracę, była to fajna praca, nieźle zarabiałem i tak dalej. Dużo się nauczyłem, przez parę lat była to świetna przygoda, ale zawsze chciałem odejść do swojego biznesu, do swojej firmy, do publikacji książek, do biznesu online. I teraz jak idę do restauracji, to się bardzo cieszę tym, że mogę tam pójść jako gość, odprężyć się, i że mam swoją firmę, także Was wszystkich zachęcam do próbowania, do szukania lepszej pracy, do szukania pomysłu na siebie, może do założenia firmy, ale do aktywnego kreowania swojej rzeczywistości, a w tej rzeczywistości, w tych czasach nie trzeba zazwyczaj mieć po prostu studiów, tylko można działać. Liczy się odwaga, poszerzanie strefy komfortu, nauka, czytanie książek i otwieranie sobie głowy, bo w dzisiejszych czasach świat stoi otworem i to pod każdym względem, tak? Nie trzeba wcale podróżować po świecie, żeby sprzedawać książki za granicą i tak dalej, i tak dalej, ale o tym mówię w innych filmach. Dzięki wielkie, ja idę troszkę ponurkować. Jeżeli Wam się moje filmy podobają, to zachęcam do subskrybowania, dodania lajka w górę i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Jeżeli Was interesuje, ups, mikrofon mi się zakręcił o krzaki. Jeżeli Was interesuje temat biznesu online, Amazona, publikacji książek, blogowania, to zapraszam serdecznie do ym, zapisania się na mój darmowy kurs Amazona i biznesu online. Link jest poniżej. Dzięki wielkie i pozdrawiam z pięknej wyspy Kos w Grecji. Naprawdę wspaniałe miejsce, bardzo mi się tu podoba i na pewno tu jeszcze kiedyś wrócę. Dzięki wielkie, cześć, na razie.